Dojechaliśmy, zaczynamy wakacje. Tak wygląda nasz pokój. I pierwszy raz w życiu wzięliśmy pokój z basenem. Ciekawa jestem, jak nam się to sprawdzi. Wcześniej się bardzo tego bałam. No a tu mamy taką fajną strefę. Patrzcie na to. Dzień dobry tak w ogóle. To jest nasze miejsce na kilka najbliższych dni. Jesteśmy już na Krecie. Leciliśmy z Wrocławia, a lot bardzo krótki, dwie i pół godziny. Więc spaliśmy, bo lecieliśmy w nocy, nawet nie wiem, kiedy to zleciało. Wszystko świetnie zorganizowane. Po raz kolejny jesteśmy z wakacje kropka p l, bez żadnych zastrzeżeń. Właśnie jak podróżujemy z dzieciakami, to chyba jednak wolimy mieć wszystko zorganizowane, też podane pod nos, śniadanie, przekąski, obiady, kolacje, animacje, atrakcje. Fajny hotel myślę, że wybrałam. Taki inny, spokojny. Myślę, że każdy tutaj z nas znajdzie coś dla siebie. Na stronie wakacje kropka p l znajdziecie oczywiście mnóstwo różnych kierunków. Ja sama, siedząc nad Kretą, spędziłam ładnych kilka godzin, żeby ostatecznie wybrać hotel, bo też było dużo fajnych i trzeba było podjąć ostateczną decyzję. Z wakacje kropka p l na urlopie jesteśmy po raz kolejny. Na pewno byliśmy razem na Cyprze, Turcja, Zanzibar, Rzym jako taki city break. I naprawdę Wam polecam. Mamy to sprawdzone, przetestowane i zawsze bez żadnych problemów. I jeszcze tylko doprecyzuję, dlaczego się bałam pokoju z basenem. No bo wcześniej dzieciaki były małe, no i bałam się, żeby nie doszło do jakiegoś nieszczęścia, kiedy na przykład któreś z nas by zasnęło, czy nie wiem, rano się dzieci wcześniej obudzą, albo któreś z nas pójdzie do toalety. Wiecie, jak to jest z dziećmi, dzieci mają różne pomysły. No ale teraz zdecydowaliśmy się na to. Janek ma już dziewięć lat, Liwia sześć prawie, oni są z końca roku. No i mamy takie sztywno <laughs> wyznaczone zasady, kiedy my z tego basenu korzystamy.